Burmistrz Polic odwołał zastępcę. Jak tłumaczy, dymisja Grzegorza Ufniarza wynika z utraty zaufania i różnic w podejściu do obowiązków. Choć decyzja o odwołaniu wiceburmistrza zaskoczyła mieszkańców Polic, to sam zainteresowany wiedział o tym od jakiegoś czasu. W piątek, siedemnastego października, Grzegorz Ufniarz oficjalnie poinformował o tym za pośrednictwem Facebooka. Tymczasem podczas poniedziałkowej konferencji prasowej burmistrz Krystian Kowalewski tłumaczył powody decyzji. Jak przyznał, nie był zadowolony z jakości i terminowości realizacji powierzonych zastępcy zadań.
Już od dłuższego czasu kilkukrotnie sygnalizowałem wiceburmistrzowi, że pewne elementy współpracy nie przebiegają w sposób właściwy, taki oczekiwany przeze mnie. Szczególnie chodziło mi o kwestię komunikacji, o kwestię efektywności wykonywanych zadań, terminowości niektórych zadań.
Wśród innych powodów wymienił utratę zaufania oraz brak komunikacji i raportowania postępów zadań, za które był odpowiedzialny. Krystian Kowalewski wspomniał również o sytuacji, jaka miała miejsce podczas ostatniej sesji miejskiej.
Na sesji Rady Miejskiej radne z klubu Nasze Police postanowiły krytykować mnie za zaniechania wydziałów, które podlegają temu właśnie wiceburmistrzowi. W związku z tym doszło do takiej już poważnej rozmowy i stwierdziłem, że będziemy musieli się w przyszłości rozstać. Jednym z takich trudniejszych tematów, który nas czeka, to jest bardzo mocno modyfikowany plan budowy naszej obwodnicy polickiej. Tam ten plan, biorąc pod uwagę, że warunki zostały zmienione, wyznaczyliśmy inną trasę, trzeba, musieliśmy przystąpić do nowych badań środowiskowych, termin realizacji zadania przesunął się około półtorej roku. Tam nie może być przestrzeni na domniemania, zgadywanie, dlaczego coś wyjdzie, nie wyjdzie. To musi wyjść i to zaufanie jest niezbędne.
Burmistrz odniósł się także do zarzutu, że w gminie nic się nie dzieje, zwracając uwagę, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest rekordowy pod względem wydatków majątkowych.
Prawie sto milionów złotych. Podjęliśmy bardzo wiele zadań, jeżeli chodzi o remonty w placówkach oświatowych, jeżeli chodzi o remonty na drogach, jeżeli chodzi o budowę nowych dróg, jeżeli chodzi o remonty w placówkach kulturalnych, w zasobach komunalnych.
Grzegorz Ufniarz swoje stanowisko przedstawił podczas czwartkowego wystąpienia na żywo w internecie. Były wiceburmistrz, odnosząc się do zarzutów, przyznał, że choć nie sprostał wszystkim powierzonym mu zadaniom, to decyzję burmistrza Kowalewskiego uważa za polityczną.
Nie, nie odebrano mi chęci, nie odebrano mi poweru, nie zrobiono mi w głowie dziury, nie zmuszono mnie do tego, żebym przestał myśleć o Policach albo uciekł gdzieś i schował się w mysią dziurę. Więc, moi drodzy, mm, Mimo że zostałem w sposób brutalny wywalony do opozycji, tą opozycję budować zamierzam i w następnych wyborach samorządowych wystartuję na wyborach na burmistrza. I to taką deklarację przed wami w tej chwili składam. Mam taki zamiar. Będę w tej opozycji, mimo że będę jakby poza tym samorządem.
Oficjalnie nazwisko nowego zastępcy poznamy w ciągu najbliższych tygodni.